Dzień dobry, dzień dobry, aniołki. Fajne czytanie. Otóż będziecie sobie wybierać kartę i zobaczymy, który zwierzak do Was chce dzisiaj przemówić i co ma do powiedzenia. Kochani, karty wyroczni są po to, że nas informują, co jest dla nas najważniejsze na tą chwilę, co się ma wydarzyć. I są niejako takim, można powiedzieć, um, wskaźnikiem, drogowskazem, tak? Się zastanawiam, kochani, ile kart sobie weźmiemy. No, może kilka. Mm, może będziecie mieli ochotę pierwszą, drugą, trzecią. Zobaczymy. Mm. Zobaczymy jakieś najważniejsze, może wyciągniemy z tych kart, kochani, przesłanie, jakie jest ochronne i jakie jest w ogóle przesłanie od, od wyroczni. Dobra? Tak sobie zrobimy. Oczywiście, jak przy każdym czytaniu, zrobię Wam czasóweczkę, żebyście mogli do swojego zwierzaczka przeskoczyć. Może Was przyciągną dwie karty, to znaczy, żeby, żeby może dwie odsłuchać. Oczywiście uśmiecham się do Was o lajki, komentarze. W ramach, wiecie, odwdzięczenia się, tak? Losujemy kartę pierwszą. Mamy kartę pierwszą. Losujemy kartę numer dwa. Losujemy kartę numer trzy. Nie wiem, czy widzieliście, co zrobiłam. Będą cztery. Karta numer trzy. Ponieważ dołożyłam jeszcze podstawkę, będą cztery. Dzisiaj będą cztery. Dla tych, którzy nie umieją się zdecydować, czy pierwsza, druga, trzecia, czy zawsze bierzecie trzecią, a jeśli jest więcej niż trzy, to słyszałam, że zawsze bierzecie. No, pod spodem mamy słonika. Kartę pięćdziesiątą trzecią. Wyciągnij lekcję z przeszłości.
Zastanówcie się, dam Wam chwilkę. Czwarta jest może trochę wysunięta, ale jak najbardziej ona również, kochani, będzie opowiadać to, co powinna. Ja wybrałam dwie, bo jak zwykle jestem niezdecydowana i dla wszystkich, którzy wybrali jedynkę, proszę Państwa, jest to karta, tak jak widać, lwa. Mam nadzieję, że dobrze widać. Karta trzydziesta. Bądź szczodry duchem. U nas jakieś wesele jest czy coś, że tak trąbią? No nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że nam nie przeszkodzą. Kochani, najpierw przesłanie tej karty, czyli tej wyroczni. Zdrowe ego oznacza, że działasz zgodnie z planem Boga, zamiast próbować go wyeliminować. Pojawienie się ducha lwa przypomina, że otrzymałeś dar dumy i zdrowego poczucia własnej wartości, by móc wyrażać swoje prawdziwe boskie ja w wyjątkowy, unikalny dla siebie sposób. Jesteś zarówno królem, jak i królową, pewnym swojej pomyślności i mądrości oraz szczodrym w pomaganiu innym. Bądź dumny ze swojej umiejętności służenia innym z potrzeby serca. Zadowolenie z tego, co obecnie posiadasz, pozwala ci mądrze korzystać ze swoich zasobów, dzięki czemu pomagasz innym, edukując ich, uzdrawiając, inspirując i dając im radość. Bądź dumny, lecz pokorny. Ćwicz się we wdzięczności, a odkryjesz, że wyrazy uznania, jakie otrzymujesz, bledną w porównaniu z radością, którą ty odczuwasz na myśl o tym, ile zrobiłaś dla innych, uzewnętrzniając tkwiącą w tobie szczerość. Lew wie, że przed tobą leży wielka sawanna zaludniona osobami, które odniosą korzyści dzięki zdrowej ekspansji twoich unikalnych zdolności. Jeśli tylko wybierzesz współpracę z duchem, wszystkie twoje relacje z innymi rozkwitną, jeśli będziesz wyrażać swoją wartość i hojność z pokorą. No i dobrocią. Możesz być prawdziwym błogosławieństwem dla ludności. Przesłanie ochronne, moi drodzy, brzmi: wątpisz, że możesz zrobić wiele dobrego?
Może zafiksowałaś się na wrażeniu niedobrobytu, myśląc, kim jestem, by przewodzić, albo kim jestem, żeby żyć tak, jak sobie wymarzyłam, kim jestem, żeby mieć wspaniały związek, kim jestem, by pomyśleć, że ja potrafię komuś jeszcze pomóc? No właśnie. Duch lwa przyszedł, by powiedzieć ci, że lekarstwem na niską samoocenę jest przyjęcie postawy nacechowanej zdrowym poczuciem dumy. Oczywiście, że możesz osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Masz w sobie iskrę wielkiego ducha. Twoim zadaniem jest utorować tej wspaniałej energii drogę na świat. Lew wie, że wielki duch zaangażował się w dzieło uczynienia z ciebie kanału, przez który jego miłość i hojność spływa na świat. Bądź dumny z tej roli, starając się sprowadzić na ziemię obfitość miłości. Być może już teraz czynisz wiele dobra, ale czujesz się niedoceniany, dlatego kusi cię, by wstrzymać dzielenie się ze swoimi darami i zachować je wszystkie tylko dla siebie. A może poczeku-, oczekujesz uwagi i pochwał, a może twoja hojność była wręcz podszyta oczekiwaniem, że masz prawo do otrzymywania czegoś w zamian. Prawdziwa magia dzieje się, gdy pamiętasz, że na świecie zawsze jest dość wszystkiego, a ty zawsze jesteś wartościowy. Dziel się z innymi, bez żadnych oczekiwań czy ukrytych motywów i pozwól, by lew przypomniał ci, że dając, otrzymujesz. Wtedy dostrzeżesz, że twoje uczynki są doceniane. Przestań porównywać. Porównujesz się z innymi, co? I postrzegasz siebie jako mniej wartościową osobę. A tak nie jest. Koniecznie napiszcie mi, kochani, w komentarzu, którą kartę wybraliście. Jestem z Was zadowolona, dumna. Może trzydziestka będzie ważna, może teraz zwrócicie uwagę, że często widzicie, bądź macie postępować jak ten lew, także bądźcie szczodry, szczodrzy duchem. Jedyneczki zrobione. Dziękuję. Pamiętajcie o lajku, komentarzu. Tylko tyle. <laughs> Kto może, niech udostępni. No i skarby. Czas na kartę numer dwa. Żyrafa. Zobacz całość. Może Wam będzie potrzebna cyfra sześćdziesiąt osiem w tym miesiącu, ale warto ją, kochani, sobie zapisać, bo mm, będzie tutaj przesłanie z wyroczni oraz przesłanie ochronne. Ja bym zaczęła od przesłania wyroczni, bo żyrafy sięgają ku wierzchołkom drzew, spoglądając na ziemię z wysoka.
Odwiedziny ducha żyrafy to znak, byście popatrzyli na całość sytuacji z dystansu. We wszystkich aspektach waszego życia nadszedł czas, by wyciągnąć szyję i poszerzyć perspektywę, by otworzyć oczy na potrzeby i przeżycia, żeby zobaczyć całą sytuację, a nie tylko jej część, tak? Bez względu na to, jak wielka jest moja droga, czy mój drogi, twoja mądrość, wiedza czy doświadczenie, nie powinieneś pomijać szczegółów i związków, które pomogą ci lepiej zrozumieć samego siebie oraz twoją sytuację, więc wyciągnij szyję. <laughs> Spójrz poza to, co przyciąga twoją uwagę na poziomie wzroku. Uświadom sobie, że nie wszystko jest takie oczywiste i takie, jakim chciałbyś, żeby było. Duch ześle na ciebie nową perspektywę, która może całkowicie zmienić twoją opinię. A teraz, moi drodzy, będzie przesłanie ochronne. Czyżbyś wyciągał swoją szyję zbyt wysoko, patrząc w dal, zamiast rozejrzeć się wokół i dostrzec, co się dzieje na ziemi? Twoje zaangażowanie we współtworzenie czegoś nowego jest godne podziwu. No proszę. Duch żyrafy chce ci jednak przypomnieć, że powinnaś, powinieneś patrzeć na całość sytuacji, a nie tylko na smaczne liście na czubku drzewa. Musicie uzyskać właściwą perspektywę, oznacza to dostrzeżenie, co dzieje się na ziemi i wokół waszych stóp. <clears throat> A może wciąż rozmyślacie nad problemami świata, zamiast zwrócić uwagę na to, co możecie zrobić już teraz, aby wywołać zmiany, jeśli oczywiście chcecie je zobaczyć. Dostrójcie się więc do swojego najwyższego dobra i uwierzcie, że choć właściwa perspektywa jest ważna, to zmiana zaczyna się właśnie tam, gdzie jesteście. No i uważajcie, by nie wznieść się za wysoko pod chmury, rozmyślając o problemach świata, aż utracicie właściwą perspektywę i zmienicie wykonanie swojego zadania. Nawet jeśli wydaje się ważne, tak? Które przecież jest niezbędne, żeby była ta zmiana, której pragniecie i żeby ona mogła zaistnieć, bo przemiana się przecież zaczyna od nas samych. Także kochani, może Wam się cyfra sześćdziesiąt osiem przyda. Zobaczcie całość. Życzę Wam wszystkiego pięknego i koniecznie napiszcie mi w komentarzu, którą kartę wybraliście. Ja sobie zawsze czytam, która karta miała powodzenie, tak? No i wszystkiego dobrego, moje kochane dwójeczki. Odkładam Was tutaj i będziemy przechodzić do karty kolejnej.
Karta numer trzy. Jeżeli wybraliście trójeczkę, trzydzieści osiem. Karta orzeł. Bardzo fajna karta, bardzo poważna. Orzeł oznacza duch macie w swojej pieczy. No, przesłanie wyroczni na chwilę obecną dla Was jest następujące. Pomyślcie o orłach wzbijających się wysoko, ponad inne ptaki, szybujących z wiatrem. Orzeł cię pyta, czy chcesz, czy ty chcesz się wznieść wyżej niż kiedykolwiek, nawet jeśli oznacza to bycie przez chwilę samotną czy samotnym. Cała mądrość świata naprawdę stoi przed wami otworem. Kiedy błyskawice i gromy przecinają niebo, to właśnie orzeł unosi cię powyżej burzy, pomagając ci przezwyciężyć lęk i przeciwności oraz przypominając, że duch macie w swej pieczy i chce, byś zaznał pełni życia. Nadeszła chwila, byście sobie zdali sprawę, że macie w sobie najwyższą mądrość, najwyższą odwagę i ofiarowane tutaj wam przez ducha oraz anioły sprawy ma-, macie śmiało zbudować swoje gniazdo i to na wysokiej skale. I uwierzcie, że bez wysiłku możecie unosić się w powietrzu, niczym ucieleśnienie orła, w całej jego chwale, a we właściwym czasie sięgając po to, co należy do was. Jakie jest zatem przesłanie, kochani, ochronne? Jeśli kuśtykasz niezgrabnie, czując zażenowanie, ten orzeł przybył ci powiedzieć, że dzieje się tylko dlatego, że tak naprawdę nie powinieneś teraz chodzić, a latać. Wznieście się ponad kłopoty, które sprawiają, że czujecie samotność i lęk. Obejmijcie wzrokiem całą sytuację, dostrzegając jednocześnie swoim orlim wzrokiem wszystkie szczegóły, które pomogą wam zdobyć mądrość i odwagę. A może świadomie staracie się pomniejszyć, żeby zyskać akceptację innych, co? To nie czas na słabości i bycie na przykład zależnym od innych. Otrzymaliście skrzydła i macie samodzielnie latać i właśnie to musicie teraz zrobić. Nie ma potrzeby, żebyście kulili się w ukryciu, czy też szukali stada, które udzieliłoby wam wsparcia. Duch orła mówi, że macie w sobie ogromną mądrość i odwagę. Pozwólcie im się uzewnętrznić, abyście mogli dumnie wzlecieć w niebo, w otoczenie aniołów. A z wysoka łatwo będzie ci dokonać najlepszego wyboru na rzecz najwyższego dobra dla nas wszystkich. Także drogi słuchaczu, koniecznie napisz, którą z tych kart wybrałeś i jak z tobą rezonuje. Pamiętaj o lajku i komentarzu, a ja wam w tej chwili bardzo, bardzo dziękuję.
I została czwarta karta. I uwaga, jest świstak. <laughs> Wiedziałam, że to ostatnia będzie śmieszna. Te były karty bardzo, bardzo, więc pięćdziesiąt siedem, czas odpuścić, a świstak siedzi, tak? Tak to było. <laughs> Fajnie, powiem Wam, że cieszę się bardzo, bo ym, będzie tak, najpierw przesłanie wyroczni, a potem będzie przesłanie ochronne. Natomiast od czego zacząć? Koniec jest początkiem, a śmierć stanowi część życia, tak? Ten duch świstaka zjawił się, żeby dać Ci znać, że czas jest zaakceptować naturalny koniec czegoś, coś, co na przykład nie jest dobre dla Ciebie. Uwielbiamy trzymać się tego, co znamy. Tego jednak to, co nowe, potrzebuje oczywiście przestrzeni, żeby zaistnieć, rozwinąć się, a odwiedziny dzisiaj świstaka to taki znak, że w Twojej sytuacji jest coś, czemu powinnaś, powinieneś pozwolić odejść, aby zrobić miejsce na narodziny czegoś nowego, co będzie dla Ciebie znacznie lepsze. No ja robię porządki w szafie, <laughs> także czas odpuścić, a ja mówię czas wyrzucić. <laughs> Gdy świstak zobaczy swój cień, umyka do nory. Być może Ty też chciałbyś albo chciałabyś może mieć więcej czasu na pożegnanie, na transformację tego, co nowe, tak? Zmiana nie nadchodzi jednak i, i zawsze nadchodzi, chciałam powiedzieć, że zawsze nadchodzi i jednak zawsze jest dobra. Jedyne, co jest pewne w życiu, to właśnie zmiana, tak? Czyli wiosna na przykład przynosi ze sobą wiele błogosławieństw. To, co musiało umrzeć, odrodzi się ponownie w nowej, właściwej dla ciebie formie, tak? Życie wymaga zmian. Życie wymaga też rozstań, więc pożegnajcie się z tym, co kiedyś dobrze ci służyło i przygotujcie się na przy-, przybycie czegoś nowego, wspaniałego. No. <laughs> A jakie jest zatem przesłanie ochronne tego świstaka? Zadajcie sobie pytanie, czy czasem uparcie nie próbujecie utrzymać przy życiu coś już, przez co już jest przestarzałe, co się zestarzało, coś, co, nie wiem, sytuacja, związek, pogląd, zwyczaj, coś, co kiedyś było dla was czymś, a dzisiaj jest już męczące. Może oczekujecie, że automatycznie będziecie postrzegać świat poprzez określony filtr zbudowany z tego, co dobrze znacie, nie? A duch świstaka mówi, że teraz przyszedł czas, że trzeba się pogodzić z faktem, że przeszłość minęła.
Pozwólcie sobie y, może na opłakanie tej straty, oczywiście jeżeli tego potrzebujecie. Wiadomo, że żaden smutek, żadna y, trauma nie będzie trwała wiecznie, a ten duch świstaka jest przy was. I on chce, żebyście odczuwali radość. On wam chce pomóc, dodać tej ekscytacji, tak? Na przyszłość oczywiście. Miejcie, kochani, oczy otwarte, ponieważ po zimie zawsze przychodzi wiosna, a koniec zawsze zwiastuje nowy początek. Póki co, pozwólcie sobie na te emocje. One utorują wam drogę radości, spełnienia, bo ona na was czeka. No i tutaj karty mówią, że ta, ta, ten rozwój nadejdzie, bo taką obietnicę wam składa świstak. Fajnie, cieszę się. Cieszę się. Kochani, zostawcie koniecznie komentarz, jak z wami karta rezonowała, którą wybraliście. Ja zawsze sobie czytam, która tu miała powodzenie. Zostawcie lajka, komentarz. Dziękuję Wam, kochani. Bardzo fajne czytanie. Wszystkiego dobrego. No i słyszymy się, zobaczycie już niedługo. Buziaki, pa pa!